dwudziestego trzeciego czerwca odwiedziliśmy grupę aktywnej rehabilitacji oddziału wrocławskiego, która przebywa na zgrupowaniu w Karpicku. Przeprowadziliśmy rozmowę z prezesem oddziału oraz przyglądaliśmy się zajęciom rehabilitacyjnym.
Znajdujemy się w Karpicku uczestników obozu rehabilitacyjnego. Rozmawiamy z panem.
Benedykt Merlik, prezes Stowarzyszenia Grupa Aktywnej Rehabilitacji, Region Wrocławski.
Co państwo tutaj robicie?
No, założyliśmy sobie pewien program, jest to obóz rehabilitacyjno-wypoczynkowy, więc połowę dnia poświęcamy na zajęcia typowo rehabilitacyjne, usprawniające osoby poruszające się na wózkach inwalidzkich. To jest nasze zasadnicze zadanie, ażeby pomóc ludziom, którzy się poruszają na pomocy, za pomocą wózka inwalidzkiego, żeby byli sprawni w maksymalnym stopniu.
Domyślam się, że organizujecie, macie tutaj realizowany odpowiedni program. Na czym ten program polega?
Tak, przede wszystkim jest to technika jazdy. Uczymy prawidłowej techniki jazdy na wózku. Wbrew pozorom jest to bardzo istotne, żeby poruszać się na tym wózku sprawnie, dobrze, pokonywać przeszkody typu krawężniki, co na co dzień spotykamy, do tego stopnia nawet, że schody. Jeździmy po schodach i w górę, i w dół. Ale tego wszystkiego trzeba się nauczyć. No i, i my tego właśnie tutaj staramy się yy, nauczyć. Udoskonalić swoją technikę, bo niektórzy już pewne rzeczy potrafią, a yy, jeszcze można to udoskonalić pewne rzeczy. Yy, uprawiamy przy tym kilka dyscyplin sportowych, które nam w tym zdecydowanie pomagają. Typu łucznictwo, yy, stabilizacja ciała w wózku, yy, precyzja, tego typu rzeczy, yy, tenis stołowy, yy, poza tym pływanie. No akurat tutaj nie korzystamy z basenu, ale w innych naszych zajęciach to również uprawiamy. Jak również naszym jednym z naczelnych zadań jest samoobsługa. Dążenie do tego, ażeby osoba na wózku, wiadomo, jest porażona, więc żeby w maksymalnym stopniu potrafiła być samowystarczalna jak gdyby.
Jesteście w Karpicku. Czy po raz pierwszy tutaj się znaleźliście?
No nie, tak się złożyło, że w zeszłym roku również byliśmy tutaj, nawiązaliśmy bardzo wiele sympatycznych znajomości, no i w tym roku żeśmy jak gdyby powtórzyli to.
Być może i w przyszłym będziemy również.
Jak wam się podoba ziemia wolsztyńska?
No jest bardzo fajnie i sympatycznie. Bardzo fajne powietrze, teren ośrodka jest, jest dobry, jeziorko blisko, pływamy na kajakach. Dalej wypożyczamy ze szkoły salę gimnastyczną, gdzie gramy w koszykówkę. No jest, jest miło i fajnie.
Czy napotykacie jakieś trudności ze strony tutaj gospodarzy może?
No jak do tej pory nie. Jak do tej pory nam się układa współpraca dość, dość dobrze i, i jesteśmy w stanie się dogadać.
Dziękujemy bardzo za rozmowę. Życzymy wam jak najbardziej aktywnego wypoczynku i tego, żebyście wszyscy wrócili do domu zadowoleni i pełni miłych wrażeń z pobytu na ziemi wolsztyńskiej.
Dziękuję również. Mam nadzieję, że pogoda nam będzie dopisywała, bo nareszcie wyszło słońce.
Kulminacyjnym punktem programu był maraton w parku. Niestety pogoda nie dopisała. Tym bardziej trzeba podziwiać zawodników, którzy przy padającym deszczu toczyli zaciętą walkę. Zwycięzcy Jacek Chruściel i Janusz Staszyński otrzymali symboliczne nagrody. Najbardziej wytrwałej zawodniczce kierowniczka restauracji Leśna, pani Szczepaniekowa, wręczyła bukiet kwiatów.
Ale klasyfikacja jest zrobiona i szanowna komisja w składzie ja i koleżanka dokonała, dokonała podsumowania, w wyniku czego wyszło co następuje. Pierwsze miejsce w kategorii Tetrusu zdobył Jacek. Jacek, gdzie jest Jacek? Ci to pokonał w najkrótszym czasie. osiem okrążeń zrobił w siedemnaście minut. To jest Jacek! Trochę, trochę żeśmy dopasowali. Tak, tak.
Męczący dzień nie przeszkodził wytrwałym, którzy wieczorem świetnie bawili się przy muzyce.